Cześć wszystkim. Ja jadę już na działeczkę. Mamy siedemnastego czerwca. Ja jestem po trasie dziesięciodniowej. Nie zdążyłem wrócić w zeszłym tygodniu i zostałem do końca następnego. No i zobaczymy, bo wiem, że dużo się pozmieniało na budowie. Dużo tutaj chłopacy porobili. Już no, w większości można powiedzieć, już szalunki są pozalewane. Także zaraz Wam tutaj, jak tylko dojadę na działeczkę, pokażę wszystko, jak to wygląda, bo sam jestem ciekaw na żywo. Widziałem na zdjęciach i bardzo mi się podoba. Fajną robotę tutaj zrobili. Naprawdę jestem bardzo zadowolony, no ale zobaczymy to na żywo. Kupię sobie coś do picia, no i lecę na działeczkę.
Ja jeszcze nie zarabiam. Zrobione zbrojenie. Bo inaczej, o. Większy drut, nie?
Tak samo tutaj, na sam koniec. dziesięć dni mnie tutaj nie było, od siódmego do siedemnastego. I takie zmiany. Dużo naprawdę zrobili. Dzisiaj strop w garażu i na wejściu do domu skończyli. Poukładali te gary. Jest tutaj troszeczkę taki burdel, że tak powiem. No ale tutaj strop im bardzo szybko poszedł. Tak się prezentuje. Już, już jakiś cień tutaj wpada.
Kominy też pierwszy raz zobaczyłem. Jest też pewnie jakiś ciąg zrobiony. I tutaj szalunki. Dużo drewna, dużo płyt. Tutaj już też pownosili sobie belki stropowe. Ładnie to tutaj wygląda. Tutaj na te szalunki są druty dwudziestki. Bardzo duże druty dane. Tutaj tak samo są dwudziestki dane. No i tutaj też są dwudziestki dane. I to wszystko już tutaj akurat na tym etapie jest zalane. Tu jest beton B trzydzieści. Mocniejszy. Tam też jest B trzydzieści. Druty trzydzieści, dwudziestki. Fajnie już to wygląda, nie? Ten hep, który tutaj przyjechał, to jest dziesięć i pół metra. I to tutaj musiałem dźwig wynająć, żeby to tutaj wsadzić. No i udało mi się tutaj z okolic załatwić dźwig. I koszt takiego dźwigu trzysta sześćdziesiąt złotych. To bardzo tanio, a tutaj ja bym chciał, nie wiem, z jakimś dojazdem parę kilometrów, to nawet i wołali po tysiąc złotych. No i tutaj schody z płyty O S B zrobione. Tutaj stemple też zakupiłem z, nie wiem, z rok czasu temu, półtora, i się nadały, nie? Gęsto tutaj ich jest, no ale tak to tutaj pozabijane jest, nie? Żona właśnie przyjechała, to się przywitam z dziećmi, bo w domu nawet mnie nie było, od razu na budowę jechałem.
Dalej tam jakieś zdjęcia porobię. Cześć Miłosz! Oba.
Będziemy ten płat.
No. Tam też pokosili naprzeciwko.
Wczoraj. Dzisiaj kończyli chyba.
Dzisiaj jakiś samochód tu jeździł. Miłosz, gdzie ty jesteś?
Tu jestem.
No.
Ale oni muszą nam, o, ja idę po naszą wieś pociąg. Po naszą, po naszą.
Tą wentylację tutaj od kominów będę później musiał sobie właśnie pochować do garażu, bo nie chcę, żeby ona tak tutaj sobie była. Te kominy będę musiał też pochować. Pownosić tam, nie? Jak już będzie strop zalany. No i tutaj są tak samo, nie? Części od kominów. No i stali te, te tyle jeszcze na zbrojenie stropu. Zaraz, Olek, przyjdę. No i tutaj takie o zawijasy. No tutaj gruz. No i takie palety. Jedna jest tutaj, dwie tam są gdzie indziej. To są odpady z docinek pod szalunki. Żona wczoraj przyjechała tutaj z bratem i kosili. No a ja jeszcze troszeczkę, jeszcze chwilkę tutaj będziemy i lecimy do domku. Trochę w domu pobyć, bo ciągle poza domem. Pokażesz? Ślimaczka? Poczekaj. Złapię ostrość. Czekaj, czekaj, bo nie mogę złapać ostrości. O, jest ślimaczek. To jest gigant? No bo ja nie widzę, no. To jest gigant, Miłosz?
E, mały.
Mały?
Mały jest. No.
Jeśli macie jakieś pytania, piszcie, komentujcie. Jeżeli któryś z etapów Wam się podobał, napiszcie dlaczego. Jeżeli nie, też napiszcie dlaczego. Ja chętnie zawsze postaram się odpowiedzieć na każdy jeden komentarz. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie. To zawsze doda troszeczkę pozytywu do tworzenia tego typu filmów. Hej!